Wirtualna Ekstraklasa gra dalej. Zapraszam na magazyn wirtualnych lig i podsumowanie dziewiętnastej kolejki. Zaczniemy meczem Piasta z Pogonią. Lechia na wyjeździe zmierzy się z Rakowem, ostatnia Podbeskidzie zagra z Wartą, zaś na sam koniec lider podejmie Górnika Zabrze. Piast musi gonić Lecha, Pogoń drużyny ze strefy pucharowej. Dla jednych i drugich zdobycie trzech punktów było więc na wagę złota. Z początku wszystko wskazywało na to, że spotkanie potoczy się na korzyść gospodarzy, bowiem w trzynastej minucie podanie Sokołowskiego na gola zamienił Świerczok. Upłynęło kolejne trzynaście minut, gdy Kucharczyk wyłożył piłkę Bartkowskiemu, ale obrońca nie zdołał pokonać Placha. Po chwili Słowak po raz kolejny uratował swoją drużynę, instynktownie odbijając główkę Benedyczaka. W drugiej połowie portowcy kontynuowali natarcie. Plach spokojnie zatrzymał płaski strzał Drygasa z wysokości szesnastki. W osiemdziesiątej trzeciej minucie znacznie lepiej akcję zamknął Gorgon. Uderzył mocno przy samym słupku i tym samym wyrównał. Zamiast jednym zabitym skończyło się więc dwoma rannymi, co stwarza świetną sytuację innym drużynom z czołówki. Drużynom takim jak Lechia, która mogła odskoczyć Pogoni i jednocześnie zbliżyć się do Piasta. W tym próbował przeszkodzić jej Raków. W dziewiętnastej minucie po trójkowej akcji wynik meczu otworzył Jan Biegański. Odpowiedź Rakowa stanowiła niecelna główka Iwiego z trzydziestej szóstej minuty. Jeszcze przed zmianą stron Pajszo wykonał kolejne podanie otwierające drogę do bramki, tym razem Maciejowi Gajosowi. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie ten sam duet po raz drugi znalazł sposób na defensywę Rakowa. Gajos zaliczył dublet, zaś Flavio trzecią asystę. Mało tego, w sześćdziesiątej ósmej minucie Portugalczyk sam wpisał się na listę strzelców, jeszcze bardziej pogrążając Raków. Lechia zrealizowała swoje zadanie perfekcyjnie, ograła Częstochowian wysoko i bezlitośnie. Trzy punkty jadą do Gdańska. Kontynuujemy grę w Lubinie. Po fatalnej jesieni Zagłębie prezentuje się coraz lepiej, po wywalczeniu remisu z Pogonią Miedziowi starali się zgarnąć pełną pulę przeciwko Wiśle Kraków. W dwudziestej drugiej minucie Starzyński podrzucił piłkę, a potężny wolej Szysza spod samej poprzeczki wyciągnął Lis. Po chwili strzelał sam Starzyński, golkiper Wisły ponownie odbił strzał. Wreszcie w trzydziestej szóstej minucie polski Figo znalazł miejsce na podanie, a wynik meczu otworzył Podliński. Po zmianie stron napastnik Zagłębia odwdzięczył się i tym razem to Starzyński trafił do siatki. Na dziesięć minut przed końcem uaktywnili się również inni piłkarze Zagłębia. Po podaniu Szysza trudny strzał oddał Żubrowski i piłka musnęła dalszy słupek. W jednej z ostatnich akcji próbował jeszcze Stoch, ale jego strzał dla Lisa nie był wyzwaniem. Mimo to piłka wpadła do jego bramki dwa razy, a kolega po fachu stojący po przeciwnej stronie boiska nie miał zupełnie nic do roboty. Wisła została całkowicie zdominowana, wynik meczu jak najbardziej sprawiedliwy. Dziwnie to mówić, ale zwycięstwo Jagiellonii z Legią wydawało się bardzo prawdopodobne. Mistrza Polski nikt już odgórnie nie traktuje jako faworyta. Mimo to mecz toczył się pod dyktando gości. W dziewiątej minucie strzał Pekharta dobrze nogą blokował Dziekoński. W kolejnej akcji Czech wystawił piłkę Mladenowiciowi, a młody golkiper popisał się świetną paradą.
Na pięć minut przed końcem pierwszej połowy Imaz świetnie podał w pole karne, Bida główkował, piłka po koźle przelobowała Boruca, lecz nieznacznie minęła słupek. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie wydawało się, że Legia musi już objąć prowadzenie, ale Luquinhas w wyśmienitej sytuacji zachował się fatalnie. Po chwili Dziekoński po raz kolejny zatrzymał strzał Pekharta. Swoją okazję miała także Jagiellonia. Prikryl świetnie wbiegł na wolne pole, ale gdy już wpadł w pole karne, nie dał rady pokonać Boruca. Bramka Dziekońskiego również była niczym zaczarowana. W siedemdziesiątej ósmej minucie golkiper Jagi złapał strzał Muciego. W ostatniej akcji meczu gospodarze mogli szczęśliwie wyrwać pełną pulę, lecz Artur Boruc znów ratował Legię i odbił strzał głową Twardka. Legia powinna wygrać nawet jedną bramką, lecz po raz kolejny nie umiała korzystać z prostych sytuacji i zgubiła punkty. Przeciętne widowisko zapowiadało się we Wrocławiu. Grały bowiem dwie drużyny z dołu tabeli. W dziewiątej minucie Tuszyński otrzymał piłkę na wysokości trzydziestego metra, z wielką swobodą wpadł w pole karne i w łatwy sposób otworzył wynik meczu. Po kilkunastu minutach goście znów mieli szansę. Po zgraniu Szwocha i strzale Garcii Szromnik wykazał się refleksem. Minęło pół godziny gry, gdy po podaniu Wolskiego Kocyła szybkim strzałem zmieścił piłkę przy słupku. Śląsk musiał ruszyć do odrabiania strat. Tuż przed przerwą Praszelik nabiegł na piłkę, lecz znacznie chybił. Znacznie bliżej było trzy minuty później. Ten sam zawodnik z bliska trafił w słupek. W podobnej sytuacji stanął pod koniec meczu Garcia. On również trafił w obramowanie bramki. Sytuację gospodarzy próbował jeszcze nieznacznie polepszyć Pawłowski, lecz Kamiński nie dał się pokonać. Wbrew przewidywaniom mecz nie był wcale tak fatalny, a nafciarze odnieśli ważne zwycięstwo. Po rozbiciu Legii mecz z czerwoną latarnią ligi miał być dla Warty spacerkiem. Za strzelanie poznaniacy wzięli się stosunkowo późno. W trzydziestej szóstej minucie wynik meczu otworzył Łukasz Trałka. Jeszcze w doliczonym czasie pierwszej połowy po podaniu Żurawskiego wynik podwyższył Kuzimski. Była to druga asysta Żurawskiego, młody pomocnik w pięćdziesiątej ósmej minucie przypieczętował dobry występ kolejną bramką. W siedemdziesiątej siódmej minucie przed szansą stanął Kupczak, lecz uderzył znacznie za wysoko. Innym zawodnikiem, który miał okazję na gola, był Czyżycki, ale i on nie pokonał Peskowicia. Mimo wszystko był to kolejny fenomenalny mecz w wykonaniu Warty. Jedni i drudzy na wiosnę prezentują się bardzo przyzwoicie, więc spotkanie przy Kałuży zapowiadało się ciekawie. W czternastej minucie zaatakowali goście, strzał Domańskiego trącił jedynie boczną siatkę. Przed samą przerwą Hanka po długim podaniu dogonił piłkę przy samej linii końcowej, podał do Thiago, ten pokręcił się w polu karnym i ostatecznie oddał całkiem łatwy dla bramkarza strzał. Po przerwie grą pasów zaczął dyrygować Florian Loshaj. W sześćdziesiątej szóstej minucie jego podanie przepuścił Alvarez, a Van Amersfoort trącił piłkę, która finalnie wpadła do siatki.
Na trzy minuty przed końcem przytomne zagranie Kosowianina wykorzystał Sylwester Lusiusz i ustalił wynik meczu. Trzy punkty zostają więc pod Wawelem, a Cracovię powoli można zaliczać do grona drużyn aspirujących o puchary. Finał kolejki miał miejsce w Poznaniu. Mecz miał dla Lecha zupełnie odmienny przebieg niż poprzednie spotkanie w Bielsku Białej. Już w siódmej minucie świetne podanie Karlströma na gola zamienił Ishak. Kolejorz kontynuował natarcie, Ishak strzelał z linii pola karnego i to uderzenie odbił Chudy. W dwudziestej czwartej minucie do podania tym razem doszedł Ramirez, lecz nie zdołał zmieścić piłki między nogami bramkarza. Po pół godziny gry Hiszpan ponownie zmarnował świetną sytuację, ale po ponownym zgraniu głową Ishaka piłka przelobowała bramkarza. Jak się okazało, Adrian Gryszkiewicz został autorem pierwszego samobuja w sezonie. Ramirezowi finalnie udało się przełamać, trafił do bramki chwilę po przerwie. Górnik w tym meczu praktycznie nie istniał, a Lech kontynuował atak. W pięćdziesiątej siódmej minucie potężny strzał Tiby cudem odbił Chudy. Słowak po raz kolejny nie miał już szans pięć minut później, gdy Ishak po raz kolejny po podaniu Karlströma wbił piłkę do jego bramki. Kolejorz ani myślał się zatrzymywać. W siedemdziesiątej czwartej minucie ruszył z kolejną akcją, która mogła być ozdobą meczu, gdyby tylko Sykora minimalnie nie chybił. Czeski skrzydłowy zdołał jednak znaleźć się w odpowiednim miejscu i precyzyjnym strzałem bez przyjęcia zadał kolejny cios. Rozmiar zwycięstwa mógł być jeszcze większy, lecz rezerwowy Johansson nie zdołał pokonać Chudego. Pogrom, deklasacja, pokaz siły Kolejorza i jeszcze wiele określeń można tu wymyślić. Górnik został wręcz upokorzony, mimo że do końca sezonu jeszcze jedenaście kolejek, to Lech już teraz jedną ręką trzyma mistrzowskie trofeum. Po raz kolejny mecze Ekstraklasy oglądało się z przyjemnością. Dwie drużyny dały pokaz siły, Wisła Płock się przełamała, Legia po raz kolejny zgubiła punkty. Po tej kolejce mistrzostwo Lecha oraz spadek Podbeskidzia stały się jeszcze bardziej prawdopodobne. Po raz pierwszy od bardzo dawna awans Legii do eliminacji europejskich pucharów nie wydaje się wcale taki oczywisty. Walka o czołowe miejsca zapowiada się więc pasjonująco. W klasyfikacji strzelców Mikael Ishak wskoczył tuż za plecy Jakuba Świerczoka, który wyprzedza go o zaledwie jedno trafienie. W najlepszej dziesiątce znajduje się aż trzech zawodników Lechii. Gdańska ofensywa w aktualnym sezonie gra jak z nut. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym magazynie Wirtualnych Lig.